Mówi inżynier Antoni Zięba z Krakowa. Tylko życie ma przyszłość. Drodzy Państwo, spotykamy się już po raz któryś i odpowiem na to pytanie, które stawiane jest mi na terenie całej Polski. Po referowaniu spraw obrony życia, radości, sukcesów i porażek, wielu młodych i nie tylko młodych pyta, co ja mogę zrobić w obronie życia? W jaki sposób ja mogę przyczynić się do budowania cywilizacji życia? Ja odpowiadam w ten sam sposób od prawie 35 lat. I to nie swoim schematem, nie swoimi słowami, ale słowami doktora Johna Wilkiego ze Stanów Zjednoczonych, szefa Światowej Federacji Prawa do Życia. Doktor Wilke podaje taki schemat tych zadań w obronie życia, których każdy z nas w różnym wymiarze może podjąć. Pierwsze, modlić się. Pierwsze, modlić się. Drugie, uczyć się. Trzecie, uczyć innych. Czwarte, pomagać. Jan Paweł II w encyklice Evangelium Vitae napisał zdanie fundamentalne. Ja zacytuję to jedno zdanie encykliki Evangelium Vitae. Pilnie potrzebna jest wielka modlitwa za życie przenikająca cały świat. Pilnie potrzebna jest wielka modlitwa za życie przenikająca cały świat. I proszę Państwa, żeby ukazać tą rolę, fundamentalną rolę modlitwy, przytoczę też tylko jedno zdanie wielkiego obrońcy życia, nieżyjącego już prezydenta Stanów Zjednoczonych Ronalda Reagana. On w oficjalnym dokumencie za czasu swojej prezydentury napisał tak: Prayer and action are needed to protect unborn children. Czyli mówiąc po polsku, modlitwa i działanie potrzebne są dla ratowania nienarodzonych dzieci. Mamy wiele możliwości modlitwy. Wiemy, w Polsce rozwija się wspaniały ruch duchowej adopcji dziecka poczętego. Mamy krucjatę modlitwy w obronie poczętych dzieci. To inicjatywa modlitewna, która zrodziła się w Krakowie, która przyniosła wielkie zmiany w Polsce, a rozpoczęła się w październiku 80 roku. Zapraszam na stronę internetową www.krucjata.org. Tam Państwo znajdziecie szczegółowe informacje na temat tej akcji modlitewnej. Od kilku lat rozwija się nie tylko w Polsce World Prayer for Life, czyli światowa krucjata modlitwy w intencji obrony życia. Ona została zapoczątkowana na drugim Światowym Kongresie Modlitwy w Krakowie w Łagiewnikach i ma wielkie modlitewne cele.
Chcę jeszcze raz podkreślić fundamentalną rolę i potrzebę, wielką potrzebę modlitwy w wielkim dziele ratowania życia każdego człowieka od poczęcia aż po naturalny kres. Drugi punkt naszego zaangażowania wskazywany przez doktora Johna Willke'ego. Uczyć się. Kochani, Jan Paweł II, znowu się odwołam do niego, powiedział z jednych przemówień: nie wystarczy bronić życia, trzeba bronić życia mądrze. Musimy być mocni wiedzą, rzetelną wiedzą, wiedzą z różnych dziedzin, medycyny, prawa, historii, żeby na różny sposób argumentować, umacniać i budzić szacunek dla życia każdego człowieka od momentu poczęcia. Jest to szczególnie ważne w sytuacji medialnej, nie tylko polskiej, ale światowej, kiedy najpotężniejsze media, taka jest reguła, są opanowane przez zwolenników aborcji czy eutanazji. I te media jakże często, prawie zawsze manipulują, a nierzadko kłamią. I my musimy mieć sprawdzoną, rzetelną wiedzę, żeby nie dać się okłamać, nie dać się zmanipulować, a jednocześnie tą wiedzą służyć innym. Ale to już jest następny punkt. Gdzie tą wiedzę możemy zdobyć? No, w Polsce konkretnie na naszych stronach internetowych, czy naszego Stowarzyszenia Obrońców Życia Człowieka, czy Polskiej Federacji Ruchu Obrony Życia, czy na stronach prawicowych, nazwijmy to centroprawicowych organizacji czy ugrupowań politycznych. Oczywiście niezastąpionym źródłem rzetelnej wiedzy o sprawach ochrony życia jest prasa katolicka, media katolickie. Mamy radia katolickie, nie tylko Radio Maryja. Oczywiście Radio Maryja broni życia bardzo konsekwentnie i mądrze, ale mamy przecież też radiostacje katolickie mniejsze, diecezjalne. Mamy dzisiaj dostęp do telewizji Trwam. Trzeba, żebyśmy z tych mediów w sposób systematyczny, podkreślam, korzystali. Uczymy się także z dobrych opracowań, czy to prawda, skryptów, broszur, czy korzystając z wykładów, prelekcji znanych obrońców życia, czy także śledząc poważne opracowania naukowe, łącznie z podręcznikami embriologii, gdzie przez uczciwych profesorów medycyny mamy jasno podawany ten fakt fundamentalny w ochronie życia poczętych dzieci. Życie człowieka zaczyna się od momentu poczęcia. Następne punkty naszych możliwych zaangażowań w budowanie cywilizacji życia przedstawię w kolejnym odcinku. Podkreślmy, tylko życie ma przyszłość. Zapraszam na ten drugi odcinek.